Pierwsza rzecz to y, wspólny spacer.
O, to było tak, to było fajne.
I ciekawe wskazówki, bo y, mogliśmy zobaczyć przez pryzmat ucznia, jak się czują oni, będąc w terenie
Tak.
Podczas zajęć terenowych.
podczas zajęć terenowych.
I stwierdziliśmy, że faktycznie y, mają rację czasem, że nie mogą się skupić, że my niekonkretne informacje im podajemy i to jest takie ciężkie.
Ale zajęcia terenowe bardzo są edukacyjne.
Bardzo.
Spotykamy się po raz drugi w Szczawnie Zdroju z nauczycielami w ramach programu, który jako Fundacja Forum Inicjatyw Społecznych realizujemy z dofinansowania Europejskiej Inicjatywy Klimatycznej. I projekt nazywa się Zrównoważony ekosystem edukacji klimatycznej. Przygotowujemy nauczycieli do tego, aby byli w stanie w ramach podstawy programowej realizować różnego rodzaju działania, zadania edukacyjne, pracować z uczniami w praktycznej edukacji, sprawczej edukacji, która pozwoli im przygotować się do tych wszystkich wyzwań, które są związane ze zmianą klimatu. I w ramach tego programu przygotowujemy w tej chwili model edukacji klimatycznej. Ma to być właśnie sprawcza i praktyczna edukacja klimatyczna.
Podczas dzisiejszych zajęć pracowaliśmy nad komunikacją, nad empatią. Jednym z narzędzi, którego użyliśmy do tych zajęć, była taka gra Kry i Wyspy, której można używać w różnych sytuacjach, natomiast tutaj konkretnie przyjrzeliśmy się, jak to jest, kiedy mamy grupy. Jedna grupa to są ludzie, którzy mają wiedzę, mają dostęp do źródeł, to są badacze, naukowcy, którzy mówią, wiedząc, po prostu wiedząc, bo zbadali, e, mówią coś, natomiast nikt ich nie słucha, nikt ich nie słyszy, ponieważ używają prawdopodobnie nie do końca adekwatnych sposobów na przekazywanie tej wiedzy. Druga grupa to, byli, to, to byliśmy my. Wszyscy ci ludzie, którzy mają zasoby, mogą zrobić jakieś małe rzeczy w swoim życiu albo większe rzeczy, mają wpływ na, na to, co się dzieje, natomiast nie do końca wiedzą, w którą stronę to ma iść, nie do końca rozumieją, co mają tak naprawdę zrobić, więc każdy się kręci wokół siebie. No i trzecia grupa, czyli wszyscy ci, którzy rozumieją ten proces komunikacji, rozumieją jak, albo rozumieją, albo mogą rozumieć, mają ku temu narzędzia, które y, między innymi edukatorzy, między innymi ludzie, którzy właśnie zajmują się komunikacją i łączeniem ludzi, którzy mogliby wspomóc naukowców w tym, żeby dotrzeć z wiedzą, praktyczną wiedzą do ludzi, którzy mogliby ją wdrażać. W tym momencie być może stałoby się to wszystko bardziej skuteczne. No na tę chwilę jest jak jest.
Design thinking, który dzisiaj poznaliśmy, metoda, która sprintową wersją przeprowadziła nas przez stworzenie gry terenowej. Połączeniu różnych przedmiotów może doprowadzić do rozwiązywania problemów w bardzo kreatywny sposób, spojrzenia z różnych stron, z różnych perspektyw na ten sam problem i znalezienia różnych rozwiązań.
W tej chwili mamy warsztaty z prawie setką nauczycieli z Polski, z Czech i z Niemiec, gdzie uczymy o tym, w jaki sposób prototypować rozwiązania w szkole, które służą temu, aby na przykład przeciwdziałać zmianie klimatu i edukować o tym, ale też o tym, w jaki sposób pracować z empatią, jak sprawić, żeby uczniowie byli bardziej zaangażowani i odpowiedzialni w przyszłości, żeby również potrafili rozwiązywać różnego rodzaju problemy, które stoją i staną na ich drodze, ale też żeby współpracować, żeby się komunikować łatwiej. I także spotykamy się właśnie w takim ciekawym miejscu, gdzie jest dosyć dużo przyrody, zresztą w uzdrowisku, po to, żeby też pokazać w praktyce nauczycielom, jak można edukować w terenie w sposób ciekawy, ale także gdzieś tam w pobliżu ich szkół.